Serwus, YouTube, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie, ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale. Jak widzicie, ktoś mi zrobił jakiegoś pranka i strzelam, że była to Eliza na przykład. Ale w każdym razie, słuchajcie, jestem właśnie po matematyce i zdałam na minimum 42%, więc mogę umierać. Ja jestem bardzo zadowolona, mega się cieszę. W sumie też dzisiaj nie stresowałam jakoś bardzo, także spokój, jutro angielski, także trzymajcie mocno kciuki, łapkujcie koniecznie, zostawcie subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, zapraszam na mojego Instagrama milkacz przez 2, ponieważ tam dodaję jakby relację przed i po maturze, jak mi poszło. No i też wbijajcie do sklepu, pierwszy link w opisie. No i jak widzicie, ogólnie to jest jedna osoba, ale kurde, jestem już wkurzona, jakby ja jestem zdenerwowana giga. Coś w formie przeprosin za pranka. Okej, to się przyda, okej, to jest spoko opcja. W ogóle, czemu to jest takiego koloru? Jakim cudem? Nie wiem. Ale ja już jestem ogólnie wkurzona. Aha, i jeszcze słoneczniki się pewnie przesadziły, więc ja już jestem po prostu zdenerwowana totalnie, nie podoba mi się to bardzo. Ajajaj, najgorsze jest to, że to jest kuźwa pełno tych pieprzonych półpłytek, nie? I teraz nawet nie wiecie, jak ciężko będzie jakby to usunąć. Więc ja już mam dość, totalnie. Po prostu mam dość, ja nie wiem, jak ja to mam zniszczyć i tak dalej. Ale jeżeli chodzi ogólnie tak, jak jeżeli to kogoś interesuje, jeżeli chodzi o moją matmę, no to powiem wam tak, wychodząc z sali myślałam, że się popłaczę, bo mam pewna, że tego nie zdałam. Bo wiedziałam, że mi strasznie poszło, jakby jak ja to robiłam, to mi się chciało po prostu cały czas płakać. Patrzyłam tylko tam gdzieś na moje koleżanki i miałam takie, ja nie mogę, one piszą cały czas coś, a ja po prostu siedzę i ja, no nie wiem, za co się chwycić. I zadania za 5 punktów nie zrobiłam w sumie, znaczy zaczęłam, ale nie miałam pomysłu, potem na nie wiecie o co chodzi, jakby było ciężko. Także nie wiem, ale teraz sprawdziłam te wszystkie odpowiedzi i wyszło mi 42% minimum z zamkniętych i z jednego otwartego, tylko że na przykład jedno otwarte troszeczkę źle zapisałam i nie wiem, czy mi to zaliczą, także zobaczymy, ale myślę, że raczej jest zdane, także mega się cieszę. A jeżeli chodzi o resztę przedmiotów, no to polski zobaczymy i angielski jutro piszę, także no. Dobra, więc tak, to tyle jeżeli chodzi o kurczę, o matury. Ja już nie chcę o tym za bardzo myśleć, bo strasznie powiem wam, że mnie to męczy, jakby jestem mega po prostu po tym zmęczona. Ja nie mam siły na nic. I teraz ten odcinek, no ja myślałam, że go po prostu nie nagram, jakby ja tak po prostu siedziałam i miałam takie, ja nie mogę, no mi się po prostu tak nie chce, bo chciałabym po prostu poleżeć, wychillować. Coraz ciężej jest mi też wstawać dosyć, bo jak wstaję, to kurde, no po prostu mi się nie chce, no nie, ja wstaję codziennie o 5 na maturki. No i nie chce mi się mega. Jak po prostu patrzę się na ten zegarek i leżę przez jakieś 10 minut i zastanawiam się, no kurde, no czy mogę już, czy muszę wstawać. Ja nie mogę, już jestem wkurzona na Elizę za to, że mi zrobiła tego pranka, bo to na pewno była ona. Jakby naprawdę, ja jestem wkurzona, jakby mnie nie można denerwować w momencie, kiedy jestem zła. Albo poddenerwowana, albo zestresowana, albo jakieś tam inne, wiecie. A widzę, że tutaj ktoś zdecydowanie chce. No ja pierniczę, no nie chce mi się tego po prostu już zalepiać, co nie? Po prostu mi się nie chce. Jasny gwint, masakra. No nie, no Eliza to będzie sama robić. Ja muszę jej zrobić jakąś karę i wysadzę dom. To jest moja kara, bo ja jestem teraz tak wkurzona po prostu, aktualnie na nią. Bo chciałam tutaj coś fajnego porobić, a ona oczywiście mi się tutaj popsuć. Powiedziałam, że normalne pranki. Ja pierdzielę, kuźwa, mi się po prostu nie chce tego robić. Po prostu mi się nie chce tego zaklejać. No nie, no tego się nie da jeszcze zrobić.
No nie, no mi się po prostu nie chce. Mi się po prostu nie chce, nie? Mi się tak nie chce, jakby... Ja pierniczę. Nie wiem, co mam robić. Po prostu mi się nie chce. Jakby jestem już wkurzona po tej matmie wystarczająco. To jeszcze musi mi robić na złość takim czymś. Także nie fajnie, nie, not cool, tak nie róbcie, tak nie róbcie, widzowie. Jak taki fun fact, jeżeli wasze starsze rodzeństwo pisze maturę, to nie lepiej się do niego nawet nie odzywajcie po prostu w tym okresie. Bo to jest bardzo stresujący moment. Może dla mnie nie stresujący, ale o tyle po prostu jakby... Mnie to wszystko nie stresowało ani trochę, ale jakby po prostu przez cały czas jestem zła, pisząc to i chodząc na te matury, bo nie piszę tego tak, jak chciałam, nie? Jakby to mnie trochę martwi i smuci. No a tak to raczej, no, stresować się tak jakby nie stresuję, o dziwo w sumie, więc to mnie trochę dziwi, no ale cieszę się, że tak jest, no bo fajnie, że się nie stresuję i po prostu podchodzę do tego na luzie, więc spoko, bo mnie wiecie, ten stres nic mi nie dolega ani tak, więc spoko. Kurde, jak mi się tego po prostu nie chce robić. Dobra, widzowie, chyba wydaje mi się, że już tutaj górę zrobiłam, jeszcze tutaj troszeczkę widzę, że jest w innych miejscach ten. Okej, to jest jeszcze jakaś łódeczka, no mam nadzieję, że to szybko ogarniemy, bo już mi się po prostu nie chce robić, bo chciałam tutaj porobić coś fajniejszego dzisiaj niż... O nie wierzę, no nie wierzę, widzowie, to jest najgorsze miejsce do tego, dlatego że patrzcie, widzicie to? To się to jakby wchodzi w te i to jest po prostu najgorsze, jakby to i nic, ja bym nie miała do tego nic, gdyby nie to, że Eliza nie myśli i że tutaj są te półpłytki i ja po prostu muszę teraz za każdym razem te półpłytki, wiecie o co chodzi, niszczyć i to jest po prostu tak mega dużo czasu to mi zajmuje. Także mega niefajnie i cała góra jakby, no widzicie, tutaj to samo jest, co nie? Że muszę tą półpłytkę dopiero zniszczyć, teraz mogę to postawić, zabrać to i dopiero teraz mogę to postawić. Jakby to jest bez sensu, tutaj dużo czasu mi na tym też schodziło. Nie wiem, czy coś jeszcze jest, stąd muszę chyba zabrać wodę, dobra. Czy tutaj coś jeszcze jest? Chyba nie, dobra, to w takim razie musimy jeszcze iść po wodę, może wiaderkiem zwykłym to zrobimy. Przynajmniej byłoby fajnie, dobra, no milki, come on, muszę tam coś wypłynąć, to też jest ciężko. I tutaj jeszcze jest, zapomniałam, że tu jest jeszcze, tu jest są też, kurde, tak głupie kafelki. Okej, super, Eliza. Dobra, lecimy z tym. Ja się jakoś zemszczę tak, że ona się nie pozbiera. Przysięgam, że ona się po prostu potem nie pozbiera. Ma 8 wiaderek, mam nadzieję, że wystarczy. Bo jak nie, to będzie ciężko. Także dobra, bierzemy stąd wodę. Okej, skąd jeszcze? Stąd jest, stąd jest. Tu jest zabrana. A jeszcze tutaj zrobiła nam oczywiście pranka, zarąbiście. Okej, okej, tutaj jest to porobione. Gdzie jeszcze? No come on, no nie, no jeszcze nie mogę się stąd wyjść. Come on, no, go, masakra to jest, dobra, tu jest jeszcze jakaś woda. Okej, wyszliśmy stąd, ja pierniczę, no to jest takie denerwujące, naprawdę, to jest najgorszy prank, jaki można mi zrobić, bo to jest po prostu mega irytujące. Okej, widzę, że tutaj też oczywiście ukrada mi ten. A i tu jeszcze jest, super. Ukrada mi oczywiście Liza dywaniki, no super, fajnie Liza, no powiem ci, że super. Teraz jeszcze mi musisz mi dywaniki. Okej, a tutaj co, skąd, to musimy zabrać stamtąd na pewno.
No i co ja mam teraz z tym zrobić? Co to w ogóle jest? Musimy wywalić stąd. Okej, zabrać. Lecimy z tym. No nie wiem, co mam zrobić. No nie chcę się tam schodzić na sam dół. Co to jest? Czy są jakieś kury? Jo, ale dziwne, dobra. Wywalamy to, bo to jest nam zbędne wszystko. Także lecimy z tematem, dobra. No. Okej. Masakra, powiem wam, że masakra. Nieśmieszny prank. Okej, jeszcze jedno wiaderko, super. Ej, co jest? Mieliśmy to wyrzucić, dobra, mamy to i znowu lecimy teraz na górę. Ale czekajcie, zabierzmy sobie ten, no ja nie, no nie mogę z tego po prostu. Po prostu możemy parkour zrobić. Ja pierniczę, dobra, możemy w sumie wylecieć, słuchajcie, ten. Uuu, tu jest jakieś sekretne przejście, czekajcie, no jak to zrobić, dobra. Windą, słuchajcie, szybko tutaj się wybudujemy. No come on, czemu tutaj już wolno idzie? Czemu wcześniej to szło szybciej? O, dobra, naprawiło się, nieważne. Dobra, o, widzę, że tu jest jakaś w ogóle kondygnacja ciekawa powstaje. Patrzcie, w tamtym miejscu. Nie no, ciekawe, powiem wam, że mega ciekawe. Dobra, jeszcze tylko troszeczkę nam tego zostało. Ja pierniczę, już się po prostu już tego nie chcę robić, co nie? To jest po prostu mega męczące. Ja wolała coś innego porobić. No a przez tego pranka macie teraz taki nudny odcinek trochę, bo no muszę tutaj naprawić po prostu to, co mi Eliza zniszczyła. I tyle, dobra, tutaj mamy to. Chyba tu już wszystko jest okej. Czy nie? Dobra, mam nadzieję, że tak. I że już nie będziemy musieli nic tutaj zbierać, ale chyba jednak tutaj nam coś w tym miejscu mi się wydaje, że musimy. Nie wiem, gdzie ona to postawiła, te wody też. Kurde, no nie, najgorzej. Znowu mamy ten, patrzcie, to, widzicie? O tym właśnie mówiłam, o tym mówiłam, to jest najgorsze. Jak jest w schodku albo wcześniej, bo teraz w najnowszej wersji to tak ciężko się, słuchajcie, ten robi. Dobra, okej, tu mamy chyba już zrobione, jeszcze mi tutaj wszystko po nie ten, zepsuło się, musimy tutaj te dwa słoneczniczki piękne postawić, ale to, a nie, to było dalej, dobra. W tym miejscu super, jeszcze, słuchajcie, zostało nam ostatnie miejsce, żeby to naprawić. Okej, nie wiem gdzie. Tutaj. Chyba tak, dobra, pięknie, mamy to zrobione. Mamy to, panowie, pięknie porobione, okej, chyba będzie git. O, tutaj przychodzą widzowie do mnie. Okej, jest dobrze, jest dobrze. Jest dobra, to co jest zniszczył, to jest denerwujące tutaj. Eluwina, co jest? O, widzę, że o, i pomagają mi tutaj, mega miło w sumie, dobra, słodko, słodko, ale już chyba wszystko sobie poradziłam wszystkim sama. Ale dzięki, chyba tu jest wszystko zrobione. Czekajcie, sobie tutaj może oświetlę. Aha, nie mam pochodni w ręce, no to nieważne, to nie oświetlę w takim razie. Ale przydałoby się tam oświetlić, bo tam jest ciemno. Tutaj w sumie też jest ciemno, wszędzie jest, słuchajcie, ciemno u mnie. Także może to jest czas, aby tutaj coś poogarniać. I w ogóle w końcu mamy, chciałyśmy pomóc. Doceniam, doceniam, bardzo doceniam, ale poradziłam sobie na szczęście sama. Także chillerka, chillerka, udało się. Dobra, czekajcie, bo tak, bierzemy to, to zrobimy sobie na, jak to się nazywa? No wiecie, o co chodzi. Jak się robią książki, tak? Dobra, w ten sposób. Chyba będziemy mieć enchanting table.
Albo nie. Dobra, jednak się przeliczyłam, jednak nie będziemy mieć. W sensie będzie ciężko, bo nie umiem chyba liczyć, chociaż 14 jeszcze skóry mamy i tak, więc to jest w sumie całkiem sporo. Czekajcie, może napiszę wam znaczy im serduszko, żeby nie było, że to nie odpisujesz coś. Dobra, co ja chciałam zabrać? Ja chciałam więcej skóry albo trzciny, ale jej nie widzę. Także chyba nie mamy, więc słuchajcie, lecimy tutaj. Ojku, dobra, okej. I czy to jest jakaś trzcina jeszcze? Jest ten, przepraszamy, chillerka, czyli to jest Eliza i widzowie. No, no ładnie, no ładnie, no ładnie. Napiszę chill. Okej, to tylko prank, więc słuchajcie, na spokojnie. Dobra, lecimy teraz tak z trzciną. Tu jest dalej zajęte w ogóle. Nie wiem, czy to jest zajęte, ale tutaj było zajęte z tego, co pamiętam. Ale nie wiem, jak jest. Dobra, słuchajcie, lecimy z tematem. Ostro, słuchajcie. Go, go, go. Dobra, pięknie. No i słuchajcie, wszystko pozbierane. Super. Okej, jeszcze więcej trzciny. Świetnie, naprawdę mega świetnie. Tylko szkoda, że tych krówek mamy troszeczkę mało, bo... Naszych krówek. Skóry, ale nie wiem, może to akurat wystarczy, chociaż nie jestem pewna. Czemu tutaj coś jeszcze jest nie tak? Aha, to dopiero spada, dobra. Okej, to już wszystko jasne. To już wszystko jasne. Dobra, słuchajcie, lecimy do góry i robimy sobie ten enchant table. Mam nadzieję, że go zrobimy i będzie spoko. I w ogóle chyba w weekend zrobię jakiegoś live'a, może zobaczymy. Zależy, jak będzie nauka na polski rozszerzony i historię rozszerzoną trwała i to mam angielski pojutrze, także no teoretycznie się nie stresować, to ja się w ogóle nie stresuję, ale jakby mam takie troszeczkę, że no w sumie to nie otworzyłam ani razu podręcznika z angielskiego w ciągu całej mojej edukacji tutaj zdalnej, co nie, wiecie, o co chodzi, także no może być ciężko pod tym względem, ale mam nadzieję, że mimo wszystko będzie dobrze. I że słuchajcie, jakoś się to po prostu zda na minimum te 50% i tyle. Matmę może uda się na 50% ogarnąć, wiem, że na 100% mam napisaną na 42%. Na pewno mniej nie będę miała, także spoczko. A więcej, no w sumie wydaje mi się, że mogę napisać, będę miała więcej punktów, bo dużo, jakby wielu nie pamiętałam, co dałam, więc no, dobra, mam 15 juteczek, to jest chyba dużo. To jest chyba wystarczy nam zdecydowanie, słuchajcie, na enchant table. I zastanawiam się teraz, czy zrobić jakby swój enchanting table, czy tutaj na przykład zrobić, wiecie, przejście i tam sobie, wiecie, taki ładny ten. Wydaje mi się, że tam byłoby tak ładne. Jakby może nie takie tylko moje, ale ładne by po prostu było, wiecie, o co chodzi. Ja się trochę boję, że tak to wiem, jakby stoją. Nie wiem, co robić. Dobra. Napiszcie po prostu może w komentarzach, co myślicie o tym enchantingu, w sensie gdzie go dać, co nie? Czy dać go tutaj, czy gdzieś tam bardziej, bo nie mam, naprawdę nie mam pomysłu. I nie wiem, gdzie dać też pochodnie. Pochodnie mi tutaj nigdzie nie pasują. Więc nie fajnie, bardzo not cool. I ja szukam właśnie brzozowego drewna, żeby sobie zrobić tutaj takie coś. Taki myczek szybciutki zrobimy, widzowie. Popatrzcie, coś takiego i na przykład byśmy zrobili coś w tym stylu. Wygląda to lepiej. Nie wiem, ale tak zrobię. Dobra, to nie możemy nawet zrobić, ale coś w tym stylu jakby.
Okej, i dajmy tutaj teraz pochodnie. A. Okej, nie myślę trochę. Trochę nie myślę. Okej, to w takim razie jeszcze w inny sposób to zrobimy. W taki. Dobra, nie wiem, może to będzie jakoś... No kurde, może to będzie jakoś wyglądać. Czekajcie. Wiedziałam, że to zepsuję. Wiedziałam, po prostu czułam to w kościach. Dajcie mi moje deseczki. Dobra. I tutaj, i tutaj. No w sumie, no jakby chciałam to zrobić coś takiego. A, dobra, wiecie co, ja to chyba zrobię sobie sama, bo nie chce mi się tego robić teraz, a nie mam też za bardzo weny twórczej na to. Dobra, może troszeczkę więcej tego, bo zróbmy, żeby było na zapas. Bo chciałam zrobić coś w tym stylu, że okej, coś takiego, co nie, żeby tutaj był taki daszek niby. Nie wiem, dobra, wiecie co, ja to po prostu chyba zrobię sobie po lekcjach, chciałam powiedzieć, nie wiem czemu. No, po odcinku, żeby was tutaj nie zanudzać już. I lecę się uczyć z... O, super. I lecę się uczyć dalej, jeżeli chodzi o angielski, także trzymajcie kciuki, żeby udało mi się to zdać na minimum 50%. Do zobaczenia jutro o 18:30, widzimy się później, trzymajcie się ciepło, pa pa.